Gdyby nowa linia tramwajowa z Krowodrzy Górki na Górkę Narodową składała się tylko z pięciu kilometrów torów, byłaby to bułka z masłem. Jednak żeby tramwaj bezkolizyjnie dotarł do celu, trzeba po drodze wybudować kilka pokaźnych obiektów inżynierskich, pozwalających na przekroczenie przeszkód w postaci dróg, rzeki i linii kolejowej. Pierwszy taki obiekt to konstrukcja, którą można określić mianem trzy w jednym. Po pierwsze, długi na sto metrów tunel. W tym miejscu ulica Opolska zejdzie o jedno piętro w dół i schowa się w betonowej dwunawowej konstrukcji. Górą pojedzie tramwaj, a rondo zepnie ruch aut i dojazdy między innymi do parkingów Park and Ride. Po drugie, zaraz za rondem powstanie estakada tramwajowo-drogowa. Kierowcy pojadą po niej w stronę Pachońskiego i trasy Wolbromskiej. Po trzecie, równolegle do tego obiektu powstanie estakada drogowa dla samochodów, które będą jechać od północy. Na rondzie i estakadach powstaną chodniki i drogi dla rowerów. W tej chwili trwa przekładanie całej infrastruktury znajdującej się pod ziemią, a która uniemożliwiała stawianie konstrukcji stalowych i wylewania betonu. Start budowy tunelu i estakad zaplanowany jest na wakacje. Nieopodal, na wysokości ulicy Szopkarzy, powstaje kolejny obiekt, tym razem dedykowany pieszym. Będzie to kładka, która pozwoli przejść nad torami i ulicą oraz dostać się do parkingu Park and Ride. Kładka wychodzi już z ziemi. Budowlańcy stawiają słupy, czyli nogi przyszłej kładki. Na trasie nowej linii nie zabraknie też mostu. Pozwoli on przekroczyć Białuchę. Zmieszczą się na nim nie tylko tory tramwajowe, ale i ulica, która zepnie istniejącą sieć dróg lokalnych. Zasadnicza konstrukcja mostu już stoi. Koniec prac jest przewidywany na przyszły rok. Nieopodal powstaje także rodzaj mostu określany jako przepust. Dzięki niemu tramwaj pojedzie nad potokiem Bibiczanka. Jak dotąd powstała połowa obiektu. Jeszcze jedna przeszkoda, której bez obiektu inżynierskiego nie udałoby się pokonać. W tym miejscu powstanie trzynastometrowy wiadukt kolejowy. Pociąg pojedzie górą, a tramwaj dołem. Pod wiaduktem poza torami zmieszczą się jeszcze chodniki i drogi dla rowerów. Początek budowy jest zaplanowany na dwa tysiące dwudziesty drugi rok. Cała inwestycja, dzięki której zmieni się północ Krakowa, dofinansowana jest z pieniędzy unijnych.